Cześć, Łukasz z tej strony. W materiale chciałbym krótko pomówić na temat dziwnego SEO. Generalnie ja nie jestem specjalistą od SEO. W zasadzie dbam tylko takie podstawową optymalizację, przede wszystkim o kwestie techniczne. Natomiast w kontekście takiego SEO treści, no to staram się pisać tak, żeby to było jak najbardziej przydatne do użytkownika oraz optymalizuję to gdzieś tam w końcowej fazie, ewentualnie jakiś taki koncept na początku tworzę. Natomiast na pewno nie jestem copywriterem. Za SEO dzisiaj ciężko zadążyć. Ciągle w zasadzie nigdy do końca nie wiemy tak naprawdę, jak te algorytmy wyglądają i działają, bo nie jest to w żaden sposób jawne. Często się one zmieniają, a dzisiaj dodatkowo mamy AI i AI Search, więc nie wiadomo tak naprawdę, jak te wyszukiwarki będą już za chwilę działać. No i co? I tu mamy właśnie panel Google Search Console, czyli takie narzędzia wedle mnie, do którego powinna być podpięta każda strona internetowa, bo pozwala to obserwować podstawowe statystyki, widzieć, czy nasza strona w ogóle jest widoczna, jakie są problemy oraz jak często właśnie nasze strony pokazują się w Google, jak często są klikane i na jakie hasła się w ogóle pokazują. I tutaj, co ciekawe, no właśnie chciałem o tych hasłach troszkę porozmawiać. Wiem, że tutaj specjaliści SEO powiedzą, że w ten sposób nie powinno się to analizować, natomiast ja chciałem tylko pokazać, jakie są te hasła, bo tak naprawdę powinniśmy zawsze patrzeć w kontekście jakiej podstrony właśnie dane hasło się pokazuje, do jakiej podstrony kieruje, a nie tak ogólnie patrzeć. No ale tutaj zobaczmy. No mamy na przykład Relum. No robiłem kiedyś artykuł chyba o Relum. Ładny sklep internetowy. To myślę, że tutaj jest, no widzimy dość dużo wyświetleń, natomiast czy użyłem takie sformułowanie, nie jestem przekonany. Automatyzacja procesu WordPress na pewno nie użyłem takiego sformułowania, bo nie wiem, jestem o tym przekonany. Temat stworzenia strony internetowej Webflow, strona do pisania. Tak? No, takie dziwne hasła nam Google czasami właśnie, to jest w ogóle, że ktoś takie coś wyszukuje. Google H5, zobaczmy kolejną stronę. Ja mam na przykład stronę internetową, ok. Sztuczna inteligencja do pisania wypracowań. No nie, takiego hasła też na pewno nie miałem. Nie, tak stworzenie strony, takie ogólne, generatywne i też ta strona moja, ja wiem, że ona jest źle zoptymalizowana. W zasadzie nie jest zoptymalizowana, tak została napisana w taki sposób bardziej, widzi mi się, jak pisać poprawnie stylistycznie. Pisałem taki chyba artykuł na bloga właśnie, jak pisać teksty na stronę internetową i jakie są problemy. Tam nie powiedziałem właśnie, jak faktycznie teksty do końca pisać, tylko jakie są problemy z pisaniem tekstu na stronę, czyli pisanie wedle widzimisię, wedle UX i wedle SEO, tak? Na stronę TXT. To są jakieś drobne wyświetlenia, ale mamy takie różne ciekawe rzeczy.
Tu w ogóle mamy jakiś adres, jako słowo kluczowe adres innej strony internetowej, nie wiem dlaczego. Dużo jest o Renum. Do pisania wypracowań, pisania prac, no, dziwne. Jak kosztuje budowa sklepu? To jest fajne hasło. Konwersja login, compress, wersja blogów. O tym pisałem. Znowu mamy tutaj tę stronę. Renum. Wypracowanie, to się często widzę. A, bo już przeszedłem chyba do końca. Nie, to się powtarza się po prostu. Platformy sprzedażowe stworzenie. Tak, no są takie dobre hasła, ale są też dziwne hasła. I właśnie o tym chciałem powiedzieć, że często nie jesteśmy w ogóle WebWave TikTok. No, czegoś takiego nie pisałem, tak? Może gdzieś tam pojedyncze słowa, ale na pewno nie powinno być to w jakiś sposób połączone w tym przypadku, bo ja tak nie robiłem, tak? Więc chodzi o to, że nie do końca jesteśmy w stanie zaplanować. Oczywiście im bardziej się sprecyzujemy, im bardziej to zoptymalizujemy, tym jesteśmy bardziej w stanie wycelować w odpowiednie słowa kluczowe. Natomiast często na podstawie naszej treści jakby Google wyselekcjonuje w ogóle inne słowa kluczowe, o których no nie myśleliśmy, tak? Więc to tyle w tym materiale. Chciałem tak się podzielić takimi spostrzeżeniami. Cześć.